Zmiany w zarządzie Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Dotychczasowa prezes Elżbieta Błaszczyk decyzją Rady Nadzorczej Tomaszowskiego Centrum Zdrowia została odwołana ze stanowiska. Funkcję tę powierzono Wojciechowi Zawalskiemu, zajmującemu dotąd stanowisko dyrektora do spraw medycznych.
W piątek 5 lipca Rada Nadzorcza w uzgodnieniu z właścicielem Tomaszowskiej Spółki Tomaszowskiego Centrum Zdrowia odwołała ze stanowiska prezesa zarządu panią Elżbietę Błaszczyk. Powodów było kilka. Pani prezes zbyt mało skutecznie realizowała zadania zarówno inwestycyjne, remontowe, jak i również zbyt mało skutecznie zarządzała tym szpitalem, dlatego też została odwołana z funkcji prezesa. Jednocześnie też w piątek Rada Nadzorcza powołała na stanowisko prezesa zarządu dotychczasowego dyrektora do spraw medycznych tego szpitala, pana Wojciecha Zawalskiego.
Szpital jest mi znany, ponieważ pełniłem przez ostatnie 2 lata funkcję dyrektora do spraw medycznych. Dlatego zdecydowałem się na przyjęcie propozycji i podjąłem się funkcji prezesa. Myślę, że szpital jest w dobrej kondycji, dobrze spełnia swoją funkcję, udziela pomocy mieszkańcom powiatu tomaszowskiego. Dlatego nie zamierzam dokonywać żadnych rewolucyjnych zmian w funkcjonowaniu. Wszyscy pracownicy szpitala są mi dobrze znani, wysoko cenię ich kwalifikacje zawodowe. Myślę, że misją tego szpitala jest przede wszystkim nieść pomoc ludziom i tak będę się starał, żeby nadal funkcjonować. Oczywiście jest wiele rzeczy do zrobienia, wiele nowych zmian, które narzuciły na nas obowiązujące przepisy, dostosowanie do wymogów, które musi spełniać szpital, nowe kontrakty. Na pewno będziemy się starali powiększyć całą galę świadczeń medycznych, które realizuje szpital. Będziemy się starali robić to wszystko, co do tej pory, jeszcze lepiej, jeszcze sprawniej, żeby pacjentom nieść pomoc. To w zasadzie niczego nowego nie należy się spodziewać. Od 1 lipca mamy nocną pomoc lekarską. Myślę, że mieszkańcy powiatu poznali, że funkcjonuje to dobrze i są zadowoleni z tego, jak Tomaszowskie Centrum Zdrowia podjęło się tego wyzwania. Myślę, że najważniejsze przed nami w tej chwili to przyszłoroczne kontraktowanie, żeby zwiększać liczbę kontraktów, zwiększyć dostępność, żeby jak najszerzej, jak najsprawniej pomagać ludziom. Z zawodu jestem lekarzem, ukończyłem Łódzką Akademię Medyczną, specjalistą ginekologii położnictwa, jak również ukończyłem studia podyplomowe z zakresu zarządzania ochroną zdrowia oraz cały czas kontynuuję moją naukę w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie.